Szanowni Państwo, przede wszystkim bardzo Państwu serdecznie, za, bardzo Państwu serdecznie dziękuję za zaproszenie do Sopotu na siódmy Kongres Polskiej Izby Ubezpieczeń. Bardzo się cieszę, że mogę razem z Państwem wziąć udział w tym wydarzeniu, które na stałe wpisało się w, w kalendarz wydarzeń najistotniejszych dla sektora ubezpieczeń i przede wszystkim chciałbym przy tej okazji pogratulować Państwu organizatorom, że udało się Państwu nadać temu wydarzeniu tak doniosłą rangę, o czym świadczy choćby obecność tak znakomitych gości. W moich dotychczasowych wystąpieniach, które niektórzy nazywają programowymi, podkreślałem, że moją wizją nadzoru jest uczynienie go nadzorem profesjonalnym, efektywnym, transparentnym i nowoczesnym. I przy okazji naszego dzisiejszego spotkania chciałbym krótko wskazać na istotne według mnie kwestie związane z niedawnymi zmianami, jakie miały miejsce w Urzędzie Komisji Nadzoru Finansowego, a także z niektórymi zmianami, które mam nadzieję nastąpią w najbliższym czasie, które to zmiany chciałbym, aby przysłużyły się naszym interesariuszom, więc także i Państwu jako przedstawicielom jednego z kluczowych sektorów rynku finansowego, rynku regulowanego. Będę, tak, będę chciał także zasygnalizować najważniejsze moim zdaniem wybrane działania o strategicznym charakterze w zakresie nadzoru ubezpieczeniowego, zarówno takie, które już realizujemy, jak i takie, do których się przymierzamy. I zaczynając od kwestii związanych z samym urzędem, jak Państwo wiedzą, na przełomie roku nastąpiły istotne zmiany, jeżeli chodzi o status prawny Komisji Nadzoru Finansowego oraz Urzędu Komisji, a także jeżeli chodzi o skład komisji. To były pierwsze tak istotne zmiany od czasu powołania Komisji Nadzoru Finansowego. Uważam, że były to zmiany bardzo potrzebne, w szczególności w związku z poszerzeniem składu komisji o czterech nowych członków, co z jednej strony wzmocniło i zdywersyfikowało kompetencje reprezentowane w Komisji Nadzoru Finansowego, ale z drugiej strony też usprawniło i ułatwiło przepływ informacji między, między organami państwa odpowiedzialnymi za szeroko pojęte bezpieczeństwo finansowe obywateli. I sądzę, że są to zmiany istotne, zwłaszcza w przypadku wystąpienia istotnych zagrożeń na rynku finansowym. Równocześnie na podstawie nowelizacji ustawy Urząd Komisji stał się państwową osobą prawną, a sama komisja i przewodniczący komisji stali się organami tej, tej osoby prawnej. Z kolei w kwietniu weszły w życie, wszedł w życie nowy, nowy statut Urzędu Komisji i nowa struktura organizacyjna, która stanowiła właśnie pokłosie zaproponowanego przeze mnie nowego statutu. Zdecydowałem się na dość duże zmiany organizacyjne w samym urzędzie, które zmierzały przede wszystkim do zwiększenia sprawności realizowanych działań nadzorczych i regulacyjnych, a także do maksymalnej transparentności naszych działań. Tak jak to już sygnalizowałem, będę chciał tę transparentność sukcesywnie wzmagać. Jak wspominałem, dążymy do tego, aby metodyki naszych działań po, po odpowiednim ich przygotowywaniu stały się publiczne, tak aby podmioty nadzorowane miały okazję zapoznać się z tymi metodykami, dostosować swoje, chociażby swoje wnioski czy swoje działania angażujące regulatora także do tych publicznie dostępnych metodyk. No i to oczywiście dotyczy na przykład postępowania, postępowań autoryzacyjnych związanych ze zmianami w składzie, w składzie organów, czyli na przykład w składzie zarządów zakładów ubezpieczeń. No chodzi nam o to, aby te interakcje z organem nadzoru przysparzały Państwu jak najmniej stresu. Tak pół żartem, pół serio mówiąc, no może z wyjątkiem e, sytuacji przeprowadzanych stres testów, co do których zresztą też e, pracujemy nad nową formułą obecnie. Natomiast oczywiście urząd to nie tylko struktura, ale to przede wszystkim ludzie. Ja też wielokrotnie podkreślałem to jeszcze zanim przyszedłem do urzędu, tak uważałem po dołączeniu do zespołu U K N F, utwierdziłem się w tym przekonaniu, że kwalifikacje pracowników nadzoru finansowego polskiego oceniam bardzo wysoko. Natomiast to oczywiście nie znaczy, że nie ma pola do dalszego podnoszenia kwalifikacji. W szczególności chodzi mi tutaj o podnoszenie kwalifikacji menedżerskich. Ja też od jakiegoś czasu deklarowałem, w zasadzie od początku, że chciałbym opierać politykę kadrową w urzędzie na budowaniu takiego swoistego miksu doświadczonych pracowników nadzoru, z których część pracuje w nadzorze od początku jego istnienia, z osobami, które dołączą do zespołu z podmiotów nadzorowanych, z rynku czy z szeroko rozumianego biznesu. I chciałbym, żeby ten nadzór opierał się na pracownikach o bardzo wysokich kwalifikacjach merytorycznych, ale też z odpowiednio elastycznym podejściem do wykonywania zadań nałożonych na Urząd Komisji Nadzoru Finansowego. W szczególności chcemy w coraz większym stopniu realizować nasze zadania w formule projektowej. Ja też wspieram inicjatywę budowania, takich, nazywamy to centrami kompen-, centrami kompetencyjnymi w, w Urzędzie Komisji Nadzoru Finansowego. To dotyczy w szczególności kierowanego obecnie przez Dagmarę Wieczorek-Barczak jako dyrektora pionu, pionu nadzoru ubezpieczeniowego. Obok koordynatorów, znanych Państwu zapewne koordynatorów dedykowanych do Państwa zakładów ubezpieczeń, chcemy rozwijać kompetencje zarówno ilościowe, jak i jakościowe i budować te centra kompetencyjne, o których wspomniałem. W szczególności zależy nam na, na budowie kompetencji aktuarialnych i rachunkowych. No teraz jesteśmy w trakcie rozszerzania zespołu aktuarialnego. Chcemy stworzyć aktuariat produktowy, życiowy, majątkowy, a także osobny aktuariat poświęcony kwestiom związanym z tworzeniem rezerw. Także, także tutaj ten obszar kompetencyjnie też bardzo chcemy wzmocnić. Jeżeli chodzi o jedną istotną zmianę, którą zostawiłem na koniec, która jest zmianą, która się jeszcze nie stała faktem, ale głęboko wierzę, że w krótkim czasie wejdzie ona w życie. To jest zmiana, która, jak sądzę, z Państwa punktu widzenia jest zmianą istotną i, i pozytywną. Zgłosiłem niedawno do Ministerstwa Finansów propozycję zmian w prawie, które doprowadzą do rozszerzenia składu Komisji Nadzoru Finansowego przez stworzenie dodatkowej funkcji zastępcy, tak abym miał troje zastępców będących członkami Komisji Nadzoru Finansowego. I intencją moją jest, aby ten nowy zastępca przewodniczącego odpowiadał właśnie za rynek ubezpieczeniowy. Wydaje mi się, że jest to rozwiązanie racjonalne z uwagi na to, że dotychczasowa struktura zakładająca udział w komisji poza mną no dwóch, tak powiedzmy, zawodowych członków komisji, no nie jest optymalny z punktu widzenia racjonalnego podziału zadań. Chciałbym, aby za każdy z kluczowych sektorów rynku regulowanego odpowiadał osobny zastępca przewodniczącego, tak aby przewodniczący mógł zająć się czy poświęcić się kwestiom strategicznym i takim, powiedzmy, międzysektorowym, jak chociażby na przykład kwestia innowacji i kwestia wyznaczania strategii. Zaznaczam oczywiście, że nie jest moją, nie wynika to, nie wynika to w żadnym razie z tego, że ja nie chcę się zajmować rynkiem ubezpieczeń, który obecnie podlega mi osobiście, bo z chęcią się tą tematyką zajmuję, zwłaszcza mając tak wspaniały zespół w tym obszarze. Natomiast wydaje mi się, że z punktu widzenia uwagi nadzorczej, jaka może zostać poświęcona rynkowi ubezpieczeń, w szczególności w obszarze coraz to nowych pojawiających się zadań nadzoru ubezpieczeniowego, w szczególności związanych na przykład z dystrybucją ubezpieczeń czy z szerszą wolą przejścia przez nas na nadzór taki bardziej prospektywny, forward looking od nadzoru ex post, to chciałbym ten, ten obszar też wzmocnić organizacyjnie, czego wyrazem będzie właśnie postawienie na czele nadzoru ubezpieczeniowego zastępcy przewodniczącego komisji, który będzie, jak to się mówi, dedykowany do tego obszaru. Jest to obecnie na etapie prac legislacyjnych, ale mam nadzieję i głęboko wierzę, że w czasie najbliższych miesięcy one staną się prawem. Przechodząc od kwestii organizacyjnych do kwestii takich najważniejszych priorytetów nadzorczych, czy kwestii, które, jak sądzę, też z Państwa punktu widzenia mogą być kwestiami interesującymi, to chciałem powiedzieć, że jednym z takich kluczowych obszarów, gdzie zaczęliśmy wprowadzać zmiany, które mają właśnie usprawnić nasze działanie, uczynić nasze działanie bardziej efektywnym, sprawniejszym i jednocześnie, jak sądzę, przyjaźniejszym dla podmiotów nadzorowanych, to jest zmiana metodyki badania i oceny nadzorczej, czyli, czyli tak zwanego BION-u, zakładów ubezpieczeń, zakładów reasekuracji. Jak Państwo na pewno wiedzą, ta metodyka BION-u, ona podlega ustawicznym aktualizacjom. Natomiast my w obecnie prowadzonej aktualizacji, którą roboczo nazwaliśmy rewizją BION, zakładamy dość istotne zmiany. Podzieliliśmy proces rewizji BION na dwa etapy, z których pierwszy etap toczy się teraz, drugi etap nastąpi, nastąpi w kolejnym, w kolejnym roku. I ja bym pokrótce powiedział, na czym te najważniejsze zmiany będą polegały. Jesteśmy też oczywiście w procesie konsultacji z uczestnikami rynku. Państwo widzieli część materiału związanej z tą, z tą rewizją. Będziemy chcieli oczywiście dalej prowadzić z Państwem dialog na ten temat. Nasze zmiany metodyki BION, one wynikają z jednej strony z doświadczeń nadzorczych samego Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego z poprzednich ocen, ale także chciałem podkreślić, że one uwzględniają z jednej strony rekomendacje, rekomendacje N I K, uwzględniają również rekomendacje chociażby I M F-u sformułowane w związku z Financial Sector Assessment Program, czyli F S A P. One zostały skierowane do komisji. My się wczytujemy oczywiście w te rekomendacje i staramy się je uwzględniać zarówno w płaszczyźnie strukturalnej, jak i w płaszczyźnie działań nadzorczych.
Jedną z takich istotnych zmian, którą zamierzamy wprowadzić w ocenie BION, to jest wyodrębnienie modułu oceny związanego z ochroną konsumenta. Ten obszar ochrony konsumenta, on nie będzie wchodził w skład oceny ostrożnościowej, będzie osobnym modułem, natomiast będzie uwzględniony w ostatecznej ocenę, ocenie BION dla zakładu ubezpieczeń i tam w szczególności też w tym module będzie uwzględniona kwestie wynikające z nowych regulacji. Mam tutaj na myśli przede wszystkim ustawę o dystrybucji ubezpieczeń, która stanowi implementację odpowiedniej dyrektywy unijnej. Więc będzie ten dodatkowy moduł związany z ochroną konsumenta. Kolejna istotna zmiana, na którą też chciałem zwrócić uwagę, to jest zmiana polegająca na wprowadzeniu elementu oceny, czy rozbudowaniu elementu oceny ostrożnego inwestora, czyli P P P, Prudent Person Principle. I tutaj też będzie osobny obszar w ramach oceny BION poświęcony temu, z tym, że on będzie się mieścił w ocenie ostrożnościowej, czyli inaczej niż kwestia konsumencka nie będzie wyjęty z oceny ostrożnościowej, tylko będzie stanowił jej część i będzie wpływał na ostateczny wynik. Oczywiście w tej, w tym, w tej, w tej nowej metodyce znajduje też wyraz nasze, nasze dążenie do, do odchodzenia od modelu opartego w całości na ocenie ex post do modelu, który w coraz większym stopniu będzie ocenia, oceniał elementy prospektywne. Planujemy także uwzględnienie w szerszym stopniu czynników makroekonomicznych w, w, w ocenie BION. Jeżeli chodzi o sam proces, czyli kwestia, która jest dla Państwa pewnie szczególnie istotna, to tutaj przewidujemy zmiany, które wydaje mi się można z punktu widzenia bionu ubezpieczeniowego określić mianem prawie rewolucyjnych, czy bliskie rewolucyjnych. Zakładamy w szczególności wprowadzenie podziałów zakładu ubezpieczeń na grupy rówieśnicze i ten podział na grupy rówieśnicze będzie determinował częstotliwość i szczegółowość oceny BION. Czyli w tym zakresie wychodzimy też naprzeciw zgłaszanym postulatom szerszego uwzględnienia zasady proporcjonalności w działaniach nadzorczych, tak aby skala generowanego ryzyka znajdowała też odzwierciedlenie i przełożenie na intensywność działań nadzorczych. Co więcej, z Państwa punktu widzenia istotne, jak sądzę, będzie również założenie nasze, aby ograniczyć zakres ankiety BION i to zarówno jak chodzi o liczbę pytań, jak i jak chodzi o charakter pytań. Chcemy no po pierwsze zmniejszyć liczbę, ale też chcemy ograniczyć liczbę pytań otwartych, takich, które są najbardziej czasochłonne, wymagają udzielania jakichś opisowych odpowiedzi czy dodatkowych uzasadnień. Będziemy chcieli, aby ta ocena BION była no też z Państwa punktu widzenia jak najmniej czasochłonna i pracochłonna. I w coraz większym stopniu chcemy naszą ocenę BION opierać na danych, które są już posiadane przez, przez, przez nadzór od zakładów ubezpieczeń w ramach bieżącego raportowania. Natomiast no, oczywiście nie muszę dodawać, że to oznacza też, że z punktu widzenia oceny zakładu ubezpieczeń w BION kluczowe znaczenie będzie miała jakość informacji, które są przekazywane przez państwa do nas w ramach bieżącego nadzoru, ponieważ one nie będą albo będą w ograniczonym zakresie podlegały dodatkowemu gromadzeniu czy też weryfikacji w ramach procesu BION.
Jeszcze istotna zmiana związana z harmonogramem, to znaczy chcielibyśmy, aby umożliwić Państwu dostosowywanie się do wyników oceny BION w możliwie najkrótszym czasie, idealnie w roku następującym po nadaniu tej oceny. Chcemy, aby cały proces mieścił się nie tak jak dotychczas w jedenastu miesiącach, ale chcemy, aby mieścił się w dziewięciu miesiącach, tak aby po otrzymaniu tej oceny możliwe było, możliwa, możliwa była implementacja jej wyników w naj, najszerszym możliwym zakresie już w kolejnym roku kalendarzowym i poprawę oczywiście tej oceny, no bo takie działania zakładamy. Jeżeli chodzi o wyjście naprzeciw postulatom, to też chciałem zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o największe zakłady ubezpieczeń, czyli te będące w tej grupie rówieśniczej największe zakładów ubezpieczeń, to zakładamy, że w ramach metodyki BION znajdzie się również, pan prezes Surówka się uśmiechnął, że, że w, w metodyce badania znajdzie się również, znajdzie się również element spotkań z zakładami ubezpieczeń, które będą to spotkania, które to spotkania będą następowały przed nadaniem ostatecznej oceny BION. Jak sądzę, to wychodzi naprzeciw oczekiwaniom środowiska, bo państwo wprowadzenie takich spotkań postulowali. Jeżeli chodzi o dalszy harmonogram, no to zakładam, że Państwo zapoznają się, czy zapoznali się już z naszymi materiałami, które zostały Państwu udostępnione dotychczas. Na czerwiec planujemy spotkania z, ze środowiskiem ubezpieczeniowym w celu e, omówienia e, z, tych, tych zmian i założeń tych zmian. Będzie się, będziemy się z Państwem w tej sprawie oczywiście osobno komunikować, natomiast ja już dzisiaj zapraszam Państwa serdecznie do udziału w tych spotkaniach i do oczywiście aktywnego współ, współtworzenia z nami tej tej metodyki. Kolejna kwestia istotna z punktu widzenia bieżących wyzwań nadzorczych wiąże się z tematem, o którym już wspomniałem, czyli z dyrektywą o dystrybucji ubezpieczeń i odpowiadającą jej ustawą polską, która weszła w życie pierwszego października dwa tysiące osiemnastego roku. No i jak Państwo wiedzą, jest to duże, duże wyzwanie zarówno dla uczestników rynku, jak i dla, jak i dla nadzoru. Chodzi przede wszystkim o to, aby zagwarantować jednakowy czy też porównywalny poziom standardu ochrony klienta niezależnie od kanału dystrybucji, który jest wykorzystywany, żeby do tego klienta dotrzeć. No i tutaj z tego punktu widzenia w naszej ocenie takim obszarem, który będzie wymagał szczególnej uwagi ze strony nadzoru, ale nie tylko, i sądzę, że P I U ma tutaj też szczególną rolę do odegrania, to są ubezpieczenia na życie z grupy trzeciej, czyli ubezpieczenia związane z Ubezpieczeniowym Funduszem Kapitałowym, czyli tak zwane, mówiąc potocznie, U F ki. I przyczyną tego zainteresowania no, są z jednej strony oczywiście nieprawidłowości dotyczące tych ubezpieczeń, jakie zostały zidentyfikowane na rynku wcześniej, ale również obecnie zauważalne tendencje, w szczególności związane na przykład z oferowaniem produktów, inwestuj-, z oferowaniem produktów inwestujących w fundusze inwestycyjne zamknięte, gdzie fundusze inwestycyjne zamknięte podlegają określonym ograniczeniom, natomiast w efekcie, mówiąc kolokwialnie, przepakowania tego produktu, no, produkt trafia być może do innej grupy niż, niż ta grupa docelowo pożądana. I chciałem zasygnalizować, że to będzie, znaczy to już jest i będzie przedmiotem naszego bardzo wnikliwego zainteresowania nadzorczego. Z takich ostatnich zada-, zadań, które zrealizowaliśmy w tym zakresie, Przede wszystkim są zadania, które wzmocniły nasze monitorowanie rynku U F K. Jeszcze w grudniu przekazaliśmy do uczestników rynku kwestionariusz dotyczący oferowanych konsumentom na polskim rynku produktów, tych tak zwanych P R I P, czyli produktów zbiorowego inwestowania. Ten kwestionariusz, chciałem powiedzieć, został skierowany nie tylko do zakładów ubezpieczeń, ale też do podmiotów występujących w roli dystrybutorów, czyli przy banków, domów maklerskich, towarzystw funduszy inwestycyjnych. I chciałem też powiedzieć, że ten kwestionariusz został, został pomyślany jako, jako działanie cykliczne, czyli proszę się spodziewać, że w kolejnych latach będzie on też przekazywany do państwa i zakładamy na ten moment częstotliwość półroczną, czyli raportowanie w ujęciu półrocznym, jeżeli chodzi o te produkty. Też w grudniu przedstawi-, przesłaliśmy do zakładów ubezpieczeń zapytanie dotyczące oferowania produktów z U F K lokujących środki w certyfikaty inwestycyjne funduszy inwestycyjnych zamkniętych. To jest ten, ten drugi z problemów, o którym wspominałem. I tutaj będziemy w szczególności zwracali uwagę na praktyki dotyczące ostrożnego inwestora, ale też na praktyki dotyczące działania w najlepszym interesie klientów. My prowadzimy teraz szczegółowe analizy zebranych informacji, które dotyczą zarówno samego procesu tworzenia produktu i jego sprzedaży, ale także kwestii posprzedażowych. I tutaj na, na podstawie tych analiz to, to jesteśmy dość zaawansowani w tych pracach. Spodziewamy się na podstawie tych analiz wydać odpowiednie zalecenia i rekomendacje dotyczące tego typu produktów, a być może będzie też podstawa, żeby sformułować pewne wnioski legislacyjne w tym zakresie. Poza tym chciałem zwrócić uwagę, zmierzając już powoli do końca, na jedną istotną kwestię, która w tym kontekście się pojawia, czyli na również skierowane do państwa pismo dotyczące zachęt finansowych związanych z dystrybucją tych, tych produktów z U F K, w szczególności w kontekście konfliktu interesów. My wysyłaliśmy takie zapytanie, zwracając uwagę na to, że chcielibyśmy zobaczyć, jakie zmiany nastąpiły w tym zakresie po wejściu w życiu, po wejściu w życiu rozporządzenia Komisji z września dwa tysiące siedemnastego roku. Innymi słowy, czy nastąpiło dostosowanie w, w, w tym zakresie do, do kwestii związanych z zachętami i z konfliktem interesów. Zjawisko, jakie tutaj identyfikujemy i któremu zamierzamy przeciwdziałać, i też odpowiednio i strukturalnie, i nadzorczo, to jest ryzyko pewnego arbitrażu regulacyjnego, bo ostat-, ostatnio odbił się dosyć szerokim echem temat kwestii zachęt w odniesieniu do towarzystw funduszy inwestycyjnych i podmiotów dystrybuujących, gdzie te zachęty, no, te nasze podejście do zachęt stanowiące, jak sądzę, wyraz realizacji ducha regulacji unijnych, no, zostało potraktowane jako restrykcyjne. Na rynku ubezpieczeniowym dotychczas wydaje mi się, że tutaj ta, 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 ta interwencja tak, w takim, w taki, w takiej formie nie nastąpiła, co stwarza no, niestety pewne pole do arbitrażu regulacyjnego. Więc chciałem powiedzieć, że ze strony komisji jest zdecydowana determinacja, aby Z tą tematyką zachęt zmierzyć się również w odniesieniu do produktów z U F K. Zakładamy zintegrowanie działań ze strony nadzoru ubezpieczeniowego i ze strony nadzoru nad rynkiem kapitałowym, tak aby to podejście było tutaj spójne i żeby ryzyko tego arbitrażu regulacyjnego mitygować. Więc takich działań jak najbardziej proszę się spodziewać. Wydaje nam się, że one są z punktu widzenia ochrony uczestników rynku w kontekście w szczególności tych U F K niezbędne. Proszę Państwa, te, te działania, czyli nowe podejście do B I O N oraz nowe wyzwania, czy aktualne wyzwania, czy też wyzwania być może nie nowe, ale z którym aktualnie się bierzemy, czyli U F K, to są takie kwestie, o których chciałem Państwu powiedzieć jako te, które postrzegam za najważniejsze w tym momencie, zarówno z punktu widzenia percepcji współpracy z regulatorem przez, przez zakłady ubezpieczeń, ale także z punktu widzenia naszych priorytetów nadzorczych. Oczywiście nie są to kwestie jedyne. Pojawiły się tutaj kwestie chociażby ubezpieczeń komunikacyjnych. Wspominała o tym zarówno pani minister, jak i pan marszałek. Tutaj z takich bieżących wydarzeń odnotowali pa-, pa-, państwo zapewne komunikat komisji, no, który wiąże się z tym, że odczuwamy też konieczność monitorowania ewentualnych oznak tak zwanej wojny cenowej, ale to ja już nie będę w ten, ten wątek teraz wchodził. Inny temat, który jest też w obszarze naszych zainteresowań, to jest kwestia oczywiście technologii. O tym też wspominała pani minister, w szczególności tak zwanych technologii InsurTech, ale też GovTech, czy RegTech, czy SupTech, czyli tych instrumentów technologicznych wspierających nadzór, ale tutaj też nie będę tego wątku rozwijał, będzie on przedmiotem osobnego panelu. Mam nadzieję, że spotka się z zainteresowaniem. Te kwestie, o których wspomniałem, dwie wydały mi się najważniejsze. Mam nadzieję, że pozostałe będą tematem dyskusji w osobnych panelach. Ja chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za uwagę i podziękować P I U za dotychczasową bardzo dobrą współpracę. Chciałem powiedzieć, że liczymy na dalszą świetną współpracę. Moje oczekiwania w stosunku do organizacji branżowych są, nie ukrywam, bardzo duże, w szczególności jak chodzi o wsparcie nadzorcy i zdolność do pewnego samooczyszczenia rynku, wcześniejszego identyfikowania nieprawidłowych praktyk, tak aby rzeczywiście te organizacje branżowe funkcjonowały jako może nie całkowicie self-regulatory, ale w dużym stopniu, żeby funkcje regulacyjne wspania-, spełniały. Także proszę oczywiście o współpracę przy realizacji zadań nadzorczych w celu no, wspólnego przyczyniania się do stabilności i transparentności rynku finansowego. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.